Młodszy wygląd skóry w siedem dni? Wybierz nowość Neutrogena Retinol Boost dla nawilżonej i jędrnej skóry, mniej widocznych zmarszczek i redukcji przebarwień. Unikalna formuła z czystym retinolem. Zobacz widoczne rezultaty z Neutrogena Retinol Boost.
Wy też tak macie, że wszystko lubicie odkładać na jutro?
Ale hula, my też sobie kupimy taki światłowód.
Kupimy też jutro telewizję z Disney plus.
Jutro to będzie futro.
Co masz zrobić jutro? Lepiej zrób dziś.
Telewizja Polsat Box, Disney Plus i Światłowód Plusa. Razem od dziewiętnastu złotych miesięcznie.
Przez pierwszy rok po rabatach.
Nie odkładaj tego do jutra. Kup telewizję Polsat Box z Disney Plus i Światłowód Plusa. Razem od dziewiętnastu złotych miesięcznie przez pierwszy rok po rabatach. Polsat Box i Plus.
Skoda ogłasza wyprzedaż rocznika dwa tysiące dwudziestego czwartego. Nie przesłyszeliście się. Rocznika dwa tysiące dwudziestego czwartego. I jesteś rok do przodu. Przyjdź na dni otwarte w salonach Skody od ósmego do trzynastego stycznia.
Skoda.
Dzięki nowemu hybrydowemu Hyundaiowi Kona ekonomiczna jazda może być dziecinnie prosta. Nowa Kona Hybrid. Live Unlimited. Noworoczna wyprzedaż modeli Hyundai z sumą korzyści aż do dwudziestu dwóch tysięcy złotych.
Odważ się wybrać nową drogę z Cuprą Formentor. Poczuj intensywne emocje. Ekscytująca Cupra Formentor. Dostępna już od pięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych netto miesięcznie.
Poznaj suwy Seata. Pełne temperamentu. Wyraziste jak twój styl. Ekscytujące jak podróż w nieznane.
Suwy Seata w ofercie wyprzedaży rocznika już od trzystu dziewiętnastu złotych netto miesięcznie.
Na hemoroidy? Mnie pomógł Hemorol, ponieważ szybko zaczyna przynosić ulgę.
Wziąłem Hemorol i długa trasa to już nie problem.
Cierpisz na hemoroidy? Sięgnij po Hemorol. Sprawdzony lek, który pomógł już milionom Polaków.
Dzięki substancji znieczulającej Hemorol zwalcza ból i swędzenie, a do tego poprawia komfort wypróżniania. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Hemorol. Sprawdzony lek na hemoroidy.
Auto używka, a cena jak za nowe.
Inflacja, proszę pana. Wczoraj było tańsze.
Coś bym jednak z tego urwał, żeby na ubezpieczenie starczyło.
Urwał? To najprościej na porównywarce ubezpieczeń. Na mubi kropka p l porównuje pan oferty różnych firm i może zaoszczędzić na ubezpieczeniu nawet kilkaset złotych.
Racja, kilka stówek w portfelu zostało. Mubi tanio ubezpieczyć lubi.
A, ale urwał!
Wielkie czyszczenie magazynów w Media Expert. Teraz telewizory smart, laptopy gamingowe, ekspresy, odkurzacze, piekarniki, lodówki No Frost w super niskich cenach.
Bo w Media Expert.
Taniej masz.
Teraz w Carrefourze akcja antyinflacja. Wielka wyprzedaż. Do pięćdziesięciu procent rabatu na wybrane artykuły przemysłowe i tekstylia. A dodatkowo na wszystkie kurtki rabat od cen wyprzedażowych do pięćdziesięciu procent w Ebonie. Carrefour. Możemy kupować mądrze.
Tabex to twoja droga do wolności od nikotyny. Zawarta w nim cytyzyna wypiera nikotynę z receptorów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mam taki pomysł, żeby dzieci miały fan, a my fan bez dzieci.
Na Travelist kropka p l mamy Twój pomysł na ferie. Nasi eksperci znaleźli dla Ciebie najlepsze hotele i wynegocjowali najlepsze oferty. I dajemy na to gwarancję. Travelist kropka p l. Mamy Twój pomysł na ferie. Codziennie świeżej, codziennie taniej. Tylko w Delikatesach Centrum. Od czwartku do soboty ćwiartka tylna z kurczaka jedynie cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Jabłka polskie złoty czterdzieści dziewięć za kilogram. Oferty z Delikartą. Delikatesy Centrum. Miło Cię widzieć. Codziennie.
Graj razem z Biedronką i Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Tylko w Biedronce. Po raz kolejny kupisz kultową zimową czapkę, która pomaga. Cały przychód z jej sprzedaży wesprze trzydziesty drugi finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Bo pomaganie jest naturalne jak oddychanie. Biedronka.
Masz kaszel. Nie wiesz, który produkt przyniesie Ci ulgę? Wybierz Bronchostop Duo, syrop na kaszel. Dzięki unikalnemu połączeniu tymianku i prawoślazu Bronchostop Duo jest przeznaczony na kaszel suchy i mokry. Tymianek wspomaga odkrztuszanie, prawoślaz łagodzi suchy kaszel. Zamiast stosować różne produkty na kaszel wybierz Bronchostop Duo. Kaszel stop z Bronchostop. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Head and Shoulders? Nie wiedziałam, że masz łupież.
Bo nie mam.
Head and Shoulders?
Nie wiedziałem, że masz łupież.
Bo nie mam.
Dowód numer pięć. Head and Shoulders.
Nie wiedziałem, że ma pan łupież.
Bo nie mam.
Nowy Head and Shoulders przywraca równowagę mikrobiomu, chroni skórę głowy i zwalcza do stu procent łupieżu. Head and Shoulders rekomendowany przez Polskie Towarzystwo Dermatologiczne.
Przepraszamy, przepraszamy, że nasze parówki są tak dobre, że podjadasz je dziecku z talerza. No ale trudno im się oprzeć. Są z polskiego mięsa, z naszych własnych hodowli, pól i pasz. No i nie mają konserwantów. Lżej ci z tym teraz. Lżej.
Dolina Dobra.
Hmm, klopsiki warzywne?
Celebrate life. Yeah. Celebrate life. Celebrate life. Come on, celebrate life. Yeah, celebrate life. Yeah, celebrate life.
Garden Gourmet. Zmień smak na dobre.
Moja nowa bryka.
Mamy coś, co szybciej bryka. Smartfon pięć G, Realme jedenaście pięć G.
Chwaliłbym się.
Za połowę ceny.
Brałbym.
Przejdź do Play. Teraz smartfon Realme jedenaście pięć G w ofercie z abonamentem do pięćdziesiąt procent tańszy, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Sportowa sylwetka.
No, robię co mogę.